O 9:00.
Dzisiaj w studiu gościmy podinspektor Małgorzatę Barską, rzeczniczkę prasową Zielonogórskiej Policji. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani redaktor.
Kilka dni temu pożegnaliśmy 2024 rok. Jaki to był czas dla Zielonej Góry, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo?
Myślę, że nie był to szczególny rok, nie było więcej zdarzeń, nie było więcej jakichś sytuacji kryzysowych. Dla zielonogórskiej policji jak zwykle był to rok bardzo pracowity, natomiast co nas smuci, mieliśmy aż 11 ofiar śmiertelnych wypadków drogowych i to jest rzecz, na której się chcemy bardzo skupić. Państwo zresztą widzicie to też w naszych mediach, że zielonogórscy policjanci ruchu drogowego naprawdę są zaangażowani w swoją pracę i wiele działań prowadzimy. Ale chcielibyśmy też zwrócić uwagę wszystkich kierujących i pieszych, że tak naprawdę w większej mierze nasze bezpieczeństwo na drodze zależy od nas samych. I tu jest istotne, żebyśmy szanowali przepisy ruchu drogowego, żebyśmy szanowali innych uczestników i żebyśmy nie lekceważyli oznakowań drogowych, czerwonego światła czy ograniczeń prędkości, bo to są główne przyczyny wypadków.
A alkohol?
Alkohol, owszem, to są głośne medialne sprawy. My nie mieliśmy akurat w tamtym roku wypadku spowodowanego kolizję, tak, przez osobę nietrzeźwe nie mieliśmy wypadku. Natomiast mieliśmy wypadek, gdzie piesza osoba nietrzeźwa została uderzona na przejściu dla pieszych. Nie był to śmiertelny wypadek, osoba ta została ranna. Natomiast, no mówię, alkohol oczywiście ogranicza naszą percepcję i tutaj również powoduje ryzykowne zachowania. Stąd my nie ustajemy w kontrolach trzeźwości na drogach.
Te akcje są organizowane praktycznie codziennie.
Nie wszystkim się oczywiście to podoba, natomiast z tego, co jak Państwo widzicie też w mediach ogólnopolskich, jest to bardzo ważna sprawa, ponieważ w ostatnich okresie chociażby w Polsce były dwa wypadki, kiedy nietrzeźwi za kierownicą zabili dwie osoby na przejściach dla pieszych. Także to jest absolutnie priorytet. Nie będziemy ustawać w tych kontrolach. Możecie się Państwo ich spodziewać o różnych porach doby, w różnych miejscach i na pewno będziemy takie kontrole prowadzić.
A jaki rok 2025 będzie dla zielonogórskiej policji?
Myślę, że najważniejszym, o czym trzeba wspomnieć, to jest to, że rok 2025 to jest rok obchodów stulecia kobiet w policji, ponieważ w 1925 roku, w lutym, zostały przyjęte pierwsze kobiety do polskiej policji. I od tego czasu kobiety są w policji, jest ich coraz więcej. Wtedy były to oczywiście Bardzo mała była grupa, teraz mamy tych kobiet już niemal 20%. Wszystkie właściwie zadania, które policja ma określone w ustawie, również kobiety w tych wszystkich służbach i te wszystkie zadania wykonują. Także mamy kobiety i na drodze, i w służbach kryminalnych, i przewodników psów, i techników kryminalistycznych. Wszystkie możecie Państwo znaleźć, a myślę, że takim znakiem też będzie tego, jak pracują zielonogórskie policjantki akurat, jest to, że przygotowaliśmy na ten rok specjalny kalendarz. W tym kalendarzu na ten rok są jedynie zdjęcia zielonogórskich policjantek właśnie z różnych służb.
W zielonogórskiej policji również na tych najwyższych szczeblach pracują kobiety.
Tak, bardzo nas to cieszy, że właśnie w tym roku stulecia kobiet w policji mamy panią zastępcę komendanta miejskiego policji, panią nadkomisarz Monikę Nowakowską, która odpowiada za pion kryminalny.
Od wielu miesięcy mówi się o tym, że brakuje policjantów i te nabory cały czas trwają. Macie już gotowy harmonogram na ten rok, jak będą wyglądały przyjęcia, również właśnie do zielonogórskiej policji.
W tym roku jest planowanych 9 przyjęć, 9 dat, kiedy będą przyjęcia do policji. Pierwsze to jest 27 lutego. Oczywiście zachęcamy wszystkich do tego, żeby pomyśleć o tym, żeby związać swoje zawodowe życie z policją. Dzisiaj akurat jest środa, jak w każdą środę prowadzimy zajęcia dla kandydatów do policji. Zapraszamy na godzinę 12 do hali akrobatycznej przy ulicy Urszuli. Tam rozkładamy tor sprawnościowy. Wprawdzie jest mowa o tym, że mają się zmienić te zasady właśnie testu sprawności fizycznej, ale wciąż jeszcze przygotowujemy do tego obowiązującego testu. Myślę, że powinny też się zastanowić nad naszą propozycją osoby, które już są na rynku pracy. Nie tylko ci młodzi, którzy są zaraz po szkołach, ale tacy, którzy już kilka lat nawet funkcjonują na rynku pracy, bo na pewno nasza firma, nasza organizacja daje zupełnie inne możliwości. Tak? To jest przede wszystkim brak nudy, robimy codziennie coś innego, nie ma rutyny, jest bezpieczeństwo socjalne, bo nasza firma raczej nie zbankrutuje, zawsze będziemy i na pewno każdy może swoją drogę znaleźć, więc zachęcam. A mogę powiedzieć, że wiem, o czym mówię, ponieważ w tym roku ja mam rocznicę 30-lecia pracy w służby w policji, kiedy założyłam mundur.
Pracy w policji. A może pani przypomnieć, kto tak naprawdę może starać się o tę pracę? Już wiem, że to nie musi być osoba, która dopiero co ukończyła szkołę, ale jakie są wymogi?
Przede wszystkim osoba, która skończyła szkołę średnią. Nie musi być, nie jest konieczna matura, natomiast ukończenie szkoły średniej.
Co najmniej szkoły średniej.
Tak, co najmniej szkoły średniej, oczywiście.
Musi to być osoba z obywatelstwem polskim, osoba, która nie była karana. Oczywiście nie mówimy tutaj o wykroczeniach, mówimy o przestępstwach kryminalnych czy karno-skarbowych. Osoba, która ma w miarę dobry stan zdrowia, dlatego że no, jednak są jakieś wymagania tutaj w czasie służby, jednak trochę wysiłku policjanci fizycznego muszą też włożyć, zwłaszcza w służbie na drodze. I nie są przeciwwskazaniem jakieś tutaj drobne rzeczy, jak na przykład wada wzroku, tak? Czy to wszystko oczywiście decyduje komisja lekarska, natomiast nie są te drobne takie już różne zdrowotne problemy, czy takie zidentyfikowane już, gdzie jesteśmy w trakcie, że mamy stałe leczenie, to nie są przeciwwskazania.
A jak już taka osoba przejdzie te wszystkie testy, egzaminy, dostaje się do policji, to jak wygląda ta droga jej kariery przez pierwsze miesiące, lata?
Pierwszy jest szkolenie podstawowe. To jest obecnie 6 miesięcy szkolenia podstawowego w którejś ze szkół policji. Później jest tak zwana adaptacja w policji. Najczęściej ci policjanci wyjeżdżają do służby do Warszawy, do stolicy, akurat tutaj z naszego województwa. I potem po tych 9 w sumie miesiącach przyjeżdżają gotowi do służby na zielonogórskim terenie i no myślę, że to dla mnie z perspektywy mojego doświadczenia zawodowego to ma sens, tak? Bo tak naprawdę praca na ulicy przygotowuje do tego, żeby później pełnić inne zadania w służbie. Czyli niezależnie od tego, z jakim wykształceniem przychodzimy do policji, warto, żebyśmy to doświadczenie na ulicy, w patrolu ruchu drogowego czy w patrolu prewencyjnym, żebyśmy zdobyli.
Ferie zimowe 2025 w województwie lubuskim za pasem. To oznacza, że również w Zielonej Górze uczniowie będą mieli chwilę odpoczynku od nauki. No właśnie, wy się już do tego czasu przygotowujecie. Między innymi pewnie lada moment ruszą kontrole autokarów przewożących dzieci na zimowiska.
No, oczywiście kontrolę autokarów, jak Państwo wiecie, prowadzimy przez cały rok, także można zgłosić taką potrzebę takiej kontroli pod naszym numerem telefonu sekretariatu Wydziału Ruchu Drogowego lub u dyżurnego. Wszystkie te informacje znajdziecie Państwo na stronie. Oczywiście w czasie ferii spodziewamy się zwiększonej liczby tych kontroli, dlatego warto taką prośbę do nas skierować wcześniej, przynajmniej jeden dzień wcześniej, żeby można było to zaplanować. I pamiętajcie Państwo, że taka kontrola trwa co najmniej 20 minut, więc prosimy o zaplanowanie kontroli przed godziną odjazdu grupy i oczywiście warto to zrobić.
Sprawdzacie wtedy stan techniczny, trzeźwość kierującego pojazdem?
Sprawdzamy tak, stan techniczny, trzeźwość kierującego, dokumenty, przygotowanie pojazdu do przewozu właśnie nieletnich i no, wszystkie te informacje też znajdziecie Państwo na naszej stronie.
To jeszcze na koniec krótko zapytam, jak powinniśmy się przygotować do tych ferii, żeby były one dla nas bezpieczne.
Myślę, że powinniśmy przede wszystkim przemyśleć to, czy jeżeli wyjeżdżamy, czy zabezpieczyliśmy wystarczająco naszą nieruchomość, nasze mieszkanie i nasz dom. To, co powtarzamy od lat, najlepszym strażnikiem jest dobry sąsiad, czujny sąsiad. Pamiętajcie Państwo, żeby zwracać uwagę na to, kto się kręci po naszym osiedlu, kto się kręci po naszej klatce schodowej. Zapytajmy, kogo szukacie. Często to odstrasza włamywaczy. Wyjeżdżając, sprawdźmy, czy zabezpieczyliśmy nasz dom, czy są zamknięte wszystkie okienka, czy wejścia są zamknięte w dobry sposób. Warto zainwestować w certyfikowany zamek, który jest trudny do sforsowania przez włamywaczy i po prostu rzeczywiście poprośmy sąsiadów o to, żeby zwracali uwagę na naszą nieruchomość, ale też w mediach społecznościowych nie chwalmy się, że wyjeżdżamy, bo włamywacze przygotowują się często do tego, żeby okraść taki dom, czyli po prostu sprawdzają informacje.
Będziecie, rozumiem, też tutaj na miejscu kontrolowali, sprawdzali to, jak bawią się dzieci, które spędzą ferie zimowe właśnie w Zielonej Górze.
Oczywiście prewencja kryminalna, czyli uczenie dzieci o bezpieczeństwie, to jest jedno z zadań, stałych zadań policji. Nasz zespół do spraw nieletnich jak zwykle będzie się spotykał z dziećmi na zimowiskach, mówiąc o tym, jak bezpiecznie spędzać czas w domu czy na świeżym powietrzu.
Bardzo dziękuję za te wszystkie informacje. Moim i Państwa gościem była podinspektor Małgorzata Barska, rzeczniczka prasowa Zielonogórskiej Policji.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa o 9:00.